Zapraszamy do obejrzenia poradnika dotyczącego Sanktuarium Hołdu. Wszystkie dzienniki są oznaczone w opisie filmu. Niewielki fioletowo-niebieski wir nad wodą oznacza lokalizację sanktuarium. Wejście do sanktuarium znajdziesz po wschodniej stronie, w okręgu z kamieni. Żeby otworzyć przejście, użyj dźwigni po lewej stronie. Gdy popłyniesz w dół, zobaczysz malunek na ścianie wskazujący ustawienie syren. Musisz teraz znaleźć syreny i ustawić ich ramiona zgodnie z malunkiem. Naprzeciwko malunku znajdziesz pierwszy dziennik. Udaj się w prawą stronę od malunku, czyli na południe. Przepłyń przez zniszczone przejście. Po drodze, po prawej stronie znajdziesz drugi dziennik. Płyń dalej. Na rozwidleniu skręć w lewo, w stronę zachodu. Gdy skręcisz w prawo, znajdziesz pierwszą syrenę. Ustaw jej ramię do góry. Podpłyń do przeciwległej ściany i użyj dźwigni po lewej stronie, aby otworzyć drzwi. Wypłyń z powrotem i kieruj się w prawą stronę, a następnie skręć w lewo. Omiń syrenę z rogiem i płyń dalej prosto. Gdy skręcisz w prawo, na półce znajdziesz trzeci dziennik. Wróć do syreny z rogiem i wpłyń do sali naprzeciwko. Omiń pomnik z prawej strony i wpłyń w szczelinę przy dnie.
Gdy wypłyniesz z wody, ustaw ramię syreny z koralem na środek. Teraz wróć do głównej sali z wielkim pomnikiem. W rogu po lewej stronie od pomnika znajdziesz ostatni posąg syreny. Ustaw jej ramię na dół. Po ustawieniu wszystkich syren wróć do syreny z rogiem i ją uderz. Spowoduje to podniesienie wody w sali. Dzięki temu będziesz mógł wejść w przejście po lewej stronie. Skieruj się do góry, a następnie idź prawą stroną. Znajdziesz tam pierwszą płytkę, wejdź na nią i szybko skieruj się do kolejnych. Skieruj się w lewo i przy rozwidleniu skręć w prawo. Znajdziesz tam drugą płytkę. Następnie przeskocz przez korale. Pod wodospadem znajdziesz trzecią płytkę. Po prawej stronie wodospadu możesz znaleźć czwarty dziennik. Jeśli udasz się dalej, znajdziesz pomieszczenie, w którym jest miejsce na oddech morza. Będzie on tam jedynie, jeżeli wcześniej znalazłeś zadanie w butelce ze wskazanym danym sanktuarium. Wcześniejsze wciśnięcie płytek spowodowało przesunięcie się pomnika. Wpłyń teraz do tajemnej groty, która otworzyła się pod pomnikiem. Gdy popłyniesz prosto, na zniszczonym ołtarzu znajdziesz piąty dziennik. Wszelkie skarby, które znajdziesz po drodze, możesz oddać do posągów syreny.
Gdy wrócisz na statek, obok niego pojawi się syrena, dzięki której skarby wypłyną na powierzchnię. Teraz możesz cieszyć się swoimi skarbami i sprzedać je w dowolnej przystani. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Wpadnij na nasze social media, aby być na bieżąco z aktualnościami z gry.